I can tell you want me. Turn it up, I can show you how. Take it up, I can tell you want me. Turn it up, I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want
Hej, hej, ja już jestem po pierwszym śniadaniu. Standardowo codziennie na pierwsze śniadanie piję szejka białkowego. No i teraz zrobiłam sobie kawkę i mam chwilę dla siebie. Chwilę dla siebie, ponieważ oprócz tego, że oczywiście mam teraz czas, żeby sobie posiedzieć, pomyśleć, obejrzeć coś na YouTubie, ale również standardowo zawsze rano zaczynam od sprawdzenia, co mam do zrobienia na dzisiaj. Oczywiście nie jestem w tym jakoś bardzo mocno konsekwentna, ale no muszę tego pilnować ze względu na to, co robię, czyli po prostu muszę sprawdzać, jakie zajęcia mam na dzisiaj rozpisane, o której godzinie, czy są to zajęcia stacjonarne, czy online, no i co najważniejsze, czy mam gotowe materiały na wszystkie te zajęcia. Dzisiaj zrobimy sobie jeszcze trening brzucha. Myślę, że od razu po tym, jak dokończę picie kawy, wykonamy sobie ten trening. Mówię wykonamy, ponieważ pokażę Wam mniej więcej, jakie ćwiczenia wykonuję. Będzie to 20-25 minutowy trening. Ja standardowo codziennie staram się wykonywać jakiś trening. Oczywiście nie mam tu na myśli, że codziennie robię 2 godziny treningu wymagającego z obciążeniem, ale chociażby właśnie jakiś trening brzucha, czy rozciąganie, czy bieganie. No wiadomo, są takie dni, kiedy ten trening górnych partii ciała czy nóg trzeba zrobić. No ale nie jest to oczywiście codziennie. Więc teraz, jak już wspomniałam, mam chwilę dla siebie. Zaraz zerknę, co tam na dzisiaj mamy rozpisane. No i zaczynamy ten dzień.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
Jeśli chodzi o jedzenie, ja ogólnie jestem na cateringu, jak widać, z diety od brokuła. Mam dietę z wyborem menu. No i dzisiaj <laughs> na śniadanie, może to w ogóle nie jest fit, mam burgera z białą kiełbasą i sosem chrzanowym. Aż trochę dziwnie mi mówić, że po treningu jem sobie takiego burgerka, ale dorzucę sobie jakieś zielone, jakieś pomidorki, żeby było troszkę warzyw, no i zasłużone. No i tak oto prezentuje się mój burgerek. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym czegoś nie zrobiła źle, czyli po prostu przytrzymałam go za długo w piekarniku, ale i tak będzie pyszny, smacznego dla mnie i dla Was, jeśli oczywiście coś jecie teraz. Trening zrobiony, burger zjedzony, był przepyszny, więc czas na pracę. Teraz będę skupiać się na zadaniach maturalnych z chemii, które będę rozwiązywać na dzisiejszych korepetycjach, które przygotowałam na dzisiejsze korepetycje. Na ten moment właśnie będę rozwiązywać każde z zadań. Dlaczego? Ponieważ chcę przedstawić każde zadanie na kilka różnych sposobów, rozwiązanie na kilka różnych sposobów, dlatego aby moja uczennica mogła wybrać dla siebie ten, który jest dla niej najbardziej zrozumiały, najprostszy, najłatwiejszy. Dlatego teraz wszystkie te zadanka sobie poprzeliczam, spróbuję znaleźć kilka właśnie możliwości na ich rozwiązanie. No i co? No i działamy. Zrobiłam sobie herbatkę, żeby było mi troszeczkę przyjemniej. Kilka zadań już rozwiązałam, więc myślę, że jeszcze chwilka i skończę. No ale trzeba to zrobić, ale ja to lubię, więc nie traktuję tego jako jakiś taki obowiązek, a bardziej po prostu taki fragment w ciągu mojego dnia. No to działamy.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Właśnie skończyłam pracować, rozwiązałam wszystkie zadania na dzisiejsze zajęcia. No i teraz ubieram się i lecę odebrać paczkę. Przyszedł w końcu mój wyczekany wieszak, który zamówiłam ponad tydzień temu i wybrałam go ze względu na szybką dostawę, więc tak trochę średnio to wyszło, no ale jest, więc go odbieram. Jest on mi niezbędny do tego, ponieważ chcę nagrać filmik, przegląd sweterków ze sklepu Sinsay. Te sweterki już u mnie są bardzo, bardzo długo. No i nie ukrywam, że chciałabym już się po prostu nimi zająć, <laughs> więc bardzo cieszę się, że w końcu przyszedł. Jutro postaram nagrać się ten filmik przed zajęciami. Mam nadzieję, że mi się uda. Muszę zrobić tak, żeby się udało. No i co? Mam nadzieję, że ten filmik jest już na kanale, ponieważ powinien pojawić się jako pierwszy, więc serdecznie Was zachęcam do obejrzenia. Jeżeli jest, to go podlinkuję w opisie. Już taki wstęp może. Skupiałam tam się na sweterkach z dobrym składem, więc naprawdę zachęcam Was do obejrzenia. Znaczy mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. No to ja ubieram się i lecę.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up.
Wracam do Was w kolejnej części dnia. Jak widzicie, wieszak odebrałam, już jest złożony i nawet porozwieszałam już sobie na nim te sweterki, o których Wam mówiłam, że będę nagrywać właśnie taki filmik z przeglądem sweterków ze sklepu Sinsay, ale teraz nie o tym, ponieważ kiedy poszłam odebrać właśnie ten wieszak, odebrałam również dwie przesyłki. W pierwszej przesyłce znajdowała się ta oto spódniczka i stwierdziłam, że jest ona warta, aby Wam o niej powiedzieć. Dlaczego? Zacznijmy od koloru. Kolor jest po prostu przepiękny. Jest to taki kolor śliwkowy, idealny uważam, że właśnie na późną jesień, no czy oczywiście też wiosnę. Ja ogólnie uwielbiam właśnie takie ciemniejsze, zgaszone kolory, więc odnajduję się w nim świetnie. Tutaj mam z boku lustro, dlatego mogę zerkać sobie właśnie w tą stronę. Jeśli chodzi o krój, to jest w ogóle ulubiony krój spódniczki dla mnie. Czyli po prostu spódniczka, która jest krótsza.
I ma takie fajne zakładki. Jeżeli chodzi o to, bo właśnie wspomniałam, że jest krótsza, no to oczywiście dużym plusem jest to, że to są spódnico-spodenki, czyli pod spodem mamy oczywiście spodenki, więc możemy się komfortowo w niej poruszać, niczym się nie stresować. Ale o co mi też jeszcze głównie chodziło? O skład. Wiem oczywiście, że ten krój jest bardzo popularny i taki model spódniczki jest w każdej sieciówce, ale nie do końca wszystkie składy mi odpowiadały. W większości był to poliester w 90% z 5% dodatkiem bawełny albo 10%. Mam też taką spódniczkę, bo byłam już, że tak powiem, <laughs> załamana i kupiłam też taką poliestrową. No i jednak ja czuję, że to jest poliester, że to jest taki bardzo sztuczny i cienki materiał. A ta spódniczka ma 95% wiskozy i naprawdę ten materiał jest taki fajny, gruby. Widzimy, że on jest konkretny. Ta spódniczka w ogóle od razu inaczej się układa i wygląda po prostu lepiej. Jeśli chodzi o link, cenę i jakieś takie szczegółowe informacje podlinkuję Wam w opisie. Ja jeszcze może dodam, że mam rozmiar XS i też tego rozmiaru byłam ciekawa, czy nie będzie ona po prostu za krótka. Ale wydaje mi się, że za krótka nie jest. Na pewno gdyby to była po prostu spódniczka, to byłaby <laughs> zdecydowanie za krótka, ale te spodenki, tak jak powiedziałam, dodają dużo komfortu, więc chyba mogę ją Wam polecić. Ale jak wspomniałam, odebrałam jeszcze jedną paczkę i zaraz pokażę Wam, co w niej się znajdowało. No i wracam do Was tym razem spodnie. Te spodnie mogę Wam polecić od razu z ręką na sercu. Dlaczego? Ponieważ posiadam już identyczne w swojej szafie. Identyczne, identyczne, bo mają taki sam krój. Są też oczywiście z tego samego sklepu, ale mam tak jakby wersję na lato, ponieważ te spodnie, które już są ze mną od kilku miesięcy, mają w swoim składzie głównie wiskozę. Czyli są takie bardziej faktycznie przewiewne na lato, idealne. Te natomiast mają w swoim składzie głównie wełnę i jedwab. No i co? Spójrzmy, jak te spodnie przepięknie się układają. Ten materiał jest po prostu fenomenalny. Czujecie tak naprawdę, jakbyście miały na sobie dres. Chodzi mi o komfort użytkowania tych spodni. Naprawdę są przepiękne. Mogę Wam właśnie powiedzieć, że prawdopodobnie z tym materiałem też, ale z tym materiałem, z tymi spodniami, które właśnie kupiłam sobie na ten sezon wiosenno-letni, nic się nie dzieje. Ja po prostu chodziłam w nich kilka razy w tygodniu, zarówno do sneakersów, do obcasów, do jakiegoś krótkiego topiku, one wyglądały świetnie. Z tymi wydaje mi się, że sprawa będzie podobna. Spójrzcie, jak one przepięknie podkreślają waszą sylwetkę.
Uważam, że są to idealne spodnie, które każdy musi mieć w swojej szafie, ponieważ są to spodnie, tak jak wspomniałam, eleganckie, czyli zarówno tak jak ja mam teraz do sweterka z odkrytymi ramionami, czy do golfiku, czy nawet do marynarki, uważam, że będą wyglądać świetnie. Ja mam na sobie teraz takie botki na obcasie, ale czy nawet obuwie na płaskiej podeszwie też będzie wyglądać świetnie. Po prostu w tych spodniach jestem zakochana i już wiem, że na pewno nie jedną stylizację w tym nadchodzącym sezonie zimowym z nimi wykonam. Także naprawdę mogę Wam je polecić.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want.